Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie coś nowego. Gramy w rapy kropka p l i z Damianem podbijamy serwer lawisil. Oczywiście żar- żartujemy, bo pewnie nam się nie uda. Zostawiać, zostawiajcie subiki i łapeczki w górę pod tym filmikiem. Ten, kto nie ma suba, nie zostawi, bardzo polecam. I, w, i dostaliśmy na, na serwerze, był, napisane było, że o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia, znaczy o dwudziestej będą co, Damian?
Klucze.
Do czego?
Do skrzyni smoczej.
A myślisz, że co dostaniemy?
Niektórzy myślą... E, tak, tak, tak. E, myślę, że wydropię elytrę.
Czekaj. <laughs> O, czekaj! E, czekaj chwilę. E, nagrody. Klucz do skrzyni. Muszę spędzić. Muszę spędzić na serwie cztery godziny, żeby dostać klucz Josha.
Aby co?
O, fajne itemy w sumie są z Josha.
Ile masz spędzone?
Ja jeszcze muszę spędzić trzy godziny pięćdziesiąt siedem minut. Dobra. Eee, chodźmy już, Damian, na losowe T P. A czekaj, są jeszcze codzienne nagrody, chodź.
Aha, no.
Tarcza. Mamy tarczę. Ta, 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 tarczę. Ta, tarczę.
Gdzie są? Aha, dobra, tu, dobra, nieważne. Tarcz? <clears throat> Tarcza. E, dobra, e, gdzie są?
Działa to za zadanie.
Dobra, chodź.
Eee, gdzie? E, to ty się tepnij na R T P, a ja do ciebie tepnę.
Okej. Tepłem się na R T P. Mam dosyć fajny biom.
Wysłałem ci.
Dosyć... E, dobra.
Widzowie, tepamy się do pierwszego. I czy on będzie w trapie? Nie jestem w trapie.
Na górze.
Gdzie on jest? Bijmy. <laughs> Dobra. Chodź. Mhm.
Dobra, dawaj.
Nieciekawie. Ej, zbierzmy sobie w ogóle pierwszą wodę, żeby robić klacze.
Właśnie chcę iść do wody, dlatego weszłem na drzewo.
Idziemy? A dobra, chciałem takiego trika zrobić.
Ja chciałem kliknąć wodę i szybko wejść na bloka i zrobić watera.
No ja też. Otrzymany klucz za... O, tam nam pisze jeszcze za piętnaście minut.
No, widzę.
Ale co?
<clears throat> Widzowie nie widzą.
Klucz do smoczej skrzyni. A miał być o godzinie równej dwudziestej, a za piętnaście minut nie będzie chyba dwudziesta cztery.
Eee, no...
Dobra, dawaj.
Nie. No.
Skąd, Damian, weźmiemy? Trzeba zbierać itemy, sprzedawać. Yy, sprzedawać itemy z tych. Trzeba sprzedawać itemy z, yy, z jakichś rze-, rzeczy. Czyli tak, trzeba kupować rzeczy, sprzedawać na rynku. Trzeba tworzyć rzeczy, sprzedawać na rynku, zarabiać, kupować. Okej.
I tutaj nie ma sklepu?
Trudno na sklep. Jak? Nie ma sklepu?
Może na spawnie trzeba kliknąć.
No na spawnie jest, ano na spawnie jest sklep. Znajdźmy jakieś w sumie miejsce. Na bazę czy na coś.
Właśnie tutaj jest dużo drzew. Nie wiem, czy tutaj nie możemy zrobić bazy, wiesz?
Bazę tutaj.
No, znaczy na dole, no.
Wiem, w podziemiach możemy zrobić bazę. Bazę.
Ale najlepiej zrzucać, zrzucać typów.
Ehe. Ci bazę powietrzną.
E, dobra, Hubert.
Ej, skrzynki!
Będzie nethery...
Nic.
Nic. E, dobra. Będzie netheritowy, to od razu tepamy, albo wychodzimy z serwa. Będzie diamentowy, tepamy, albo wychodzimy z serwa.
Dobra. Ale teraz Damian tak. Um, jak budujemy pułapkę i jak z, i gdzie zbudujemy pułapkę?
Po pierwsze trzeba znaleźć płaski teren.
Płaski teren to nie wiem, gdzie znajdziemy w sumie.
O, czekaj!
A bambusy tutaj w ogóle są do sprzedaży?
Nie, to jest... Bambusy chyba są drogie, więc trzeba sprawdzić. A ile są?
Poczekaj, to ja pójdę na spawna i sprawdzę.
A ile?
Dobra. Sprawdzam już, ja jestem na spawnie. Świat... Nie, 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 nie. Rynek, sklep, codzienny... Mi o, misja, czekaj, zobaczę misję. Wykop trzydzieści trzy, trzydzieści dwie rudy złota. Okej, ci dwadzieścia pięć za to dostanę. Sklep za hajs. Sklep za hajs. Więc tak. Aha.
No i za ile bambusy?
A, kwota sprzedaży. O! Um,
Nie ma bambusów pewno.
nie, są. Arbuzy sprzedają się po chyba jeden pieniądz, znaczy dwadzieścia bambusów, sprze- znaczy jeden bambus się chyba sp- sprzedaje po jeden pieniążek.
To się nie opłaca.
Co?
To się nie opłaca jednak.
Nie no, bardzo się opłaca właśnie.
Nie, nie opłaca. A po pierwsze w dżungli nie ma żadnego bambusa.
He, to musimy zarobić i kupić chyba. Albo czekaj chwilę. Arbuzy.
Hmm. Co?
Arbuzy.
W dżungli też nie ma. Przynajmniej jak patrzyłem. Teraz sobie robię toolsy.
Arbuziki.
Musimy zarobić pieniądze. Ej! Trzcinę cukrową będziemy.
Hubert,
Co?
mam pomysł, ale pierwsze muszę ci powiedzieć, a później widzom powiemy.
No dobra. Dobra, widzowie.
Ale wiesz, że ja nie mam twojego serca?
Aha. Widzowie, jesteśmy już po przerwie.
Ani ci... No, po przerwie.
Mhm.
Po przerwie. Masz itemy?
No, ale serca nie mam.
Straciłeś serce?
No.
Ja nie mam twojego serca.
Mhm.
Widzowie, Hubert stracił serce.
Mhm, bo chciałem zrobić watera koło Damiana, ale się nie udało.
Zrób se tulsy. Masz. Zrób se tulsy.
Dobra. Ej, widziałem, Damian, takiego trapa koło nas.
No.
I możemy do niego iść w sumie.
Poczekaj, ja sobie pozbieram.
Tutaj sobie zrobię to i to i to i lecimy. A i na niego będzie trzeba było się podbudować.
Zrobiłeś tulsy? No, dlatego zbieram drewno. Dobra, ile trzeba tak drewna około?
Nie wiem, może